Hej dzieci, jeśli chcecie zobaczyć Smerfów las, przed ekran dziś zapraszam was.
Witam Was. Udekorowałam już wszystko po tym, jak Peter poszedł. Mogliście zobaczyć te Instastory. Uwaga, jesteście gotowi? Tadam! Pierwszy raz w życiu mam pokój jak z, z taki streamerski. No, Emmet już się dorwał do paproci. No i jak Wam się podoba? To jeszcze nie jest finalny efekt, od razu mówię, że to nie jest jeszcze finalny efekt. Jeszcze, jeszcze światełek będzie, będzie więcej i będziemy wymieniać te, te tanie światełka, które są tam z temu, na takie ładne ledy, które będą przy ścianie, przy suficie i tak dalej, więc to jeszcze, to jeszcze nie jest ten. To jest takie dziewięćdziesiąt procent. No i to, i to jest tak. Jeszcze, jeszcze brakuje nam paru rzeczy do dekoracji. Wydaje mi się, że to jeszcze, to jeszcze mogłoby być coś, coś więcej, bo na razie tu mam kartony, kartony po prostu na tych, na półce, tak żeby po prostu wypełniły, bo puste półki wyglądały gorzej. I za dużo bluszczu kupiliśmy, jak coś. Bluszczu było za dużo. Ej, ja mam streama! Mam streama! Remek. Możesz przestać! No i tak, jeszcze y, z takich rzeczy, to tutaj obraz, nie? Kupiliśmy trzy ramki, ale jak ja to zmierzyłam później, to przy tej komodzie nie zmieszczą się trzy i maksymalnie mógłby być jeden tutaj i drugi tutaj, że tu maks dwa, albo jeden, albo jeden tylko na środku, tak. Więc to jeszcze mamy nieogarnięte, no bo nie, nie, ma, nie miałam jak tego przytwierdzić. I jeszcze ta tablica, co w Ikei kupiliśmy, co ona będzie tu, ale ona chyba będzie poza kadrem, że ona będzie tylko taka techniczna dla mnie, ale będzie chyba poza kadrem, żeby, że jej nie będzie widać. I do niej mam te kubeczki takie, ale to też trzeba przykręcić do ściany, więc to też mamy jeszcze nie zrobione. Ledy ogarnij. Tak, tak, właśnie ledy, żeby były przy suficie i przy tym.
Dobra, teraz mów, ile to wszystko kosztowało łącznie, nie mówię o pracy, tylko o kosztach ogólnych, Kasia.
No byliście na zakupach wczoraj ze mną. No to dwa i pół tysiąca kosztowało. Wszystkie dekoracje, lampki, to co kupowaliśmy, te dwie szafki, dwa regały, fotel. Półka z Iska chyba trzy stówki jeszcze, ale nie liczę, nie liczę jej, bo ja też kupowałam rzeczy na przykład dla Remka yy, w Ikei, albo kupowałam, znaczy, bo tam w Ikei kupowaliśmy nawet mniej chyba niż dwa i dwa i pół tysiąca. Powiedziałabym, że yy, o Jezus. Powiedziałabym, że jakieś dwa, bo kupowałam jeszcze w Ikei kosze na pranie, kołdrę, poduszkę, takie do domu rzeczy jeszcze, nie? Czy będę robiła zakupy na szlachetną paczkę? Tak, y, jutro jedziemy na zakupy z Peterem, bo nie mamy siatkówki, więc możemy po pracy pojechać na zakupy. Ale jest tak fajnie tutaj, teraz. Cozy jest tak teraz bardziej. No, więc mamy nowy pokój. A gdzie płyty C D zrobisz? Na tej półce za mną pewnie tam. Ale się cieszę, bo czuję, że tak jedną, jedną rzecz mam już zrobioną, nie? Takie, takie odhaczenie dużego punktu z listy rzeczy, które chciałam zrobić. Przypomina pokój Remka? Wydaje mi się, że trochę inna barwa kolorystyczna jest. To, że są roślinki, chyba nie znaczy, że, że to przypomina pokój Remka. Ta żarówka za sto dziesięć złotych ładnie świeci. Był, yy, do tej lampki jest pilocik i można zmieniać kolorki. No. I można też zmieniać jasność. Można dać na maksa.
Albo przygasić bardziej. Ale różowy chyba mi się podoba najbardziej. W ogóle shoutout dla Axi. Ten pokój powstał na bazie jej wizualizacji praktycznie w stu procentach, więc bardzo chciałam jej serdecznie podziękować. Dziękuję, dziękuję za wizualizację, bardzo, bardzo mi miło. Projekt jest piękny, bardzo mi się podoba, także, także dziękuję bardzo. Też yy, chciałam podziękować Peterowi za pomoc w zakupach i skręcaniu wszystkiego. Jak zawsze nieoceniona pomoc. Ta lampa robi robotę, nie? Fajna jest. Podoba mi się też ta lampa punktowa. Ile ta lampka? Żarówka do niej kosztowała sto dziesięć złotych. Nie pamiętam ile lampa. No i uważam, że ta paprotka też nad moją głową fajnie wygląda. Peter znalazł takie sznureczki, że można do sznureczka ją wsadzić i zaczepiłam ją o górę, górę tego regału ten i tak fajnie, idealnie tu zwisa nade mną. No, Peter projektant wnętrz, bo szukaliśmy, znaleźliśmy fajne roślinki, ale nie wie, jeszcze potrzebowaliśmy do nich takich doniczek, żeby ładnie wyglądały, nie? Tak jak ta, no to ja znalazłam roślinkę, ale w takim, no to tak se. A w takim już lepiej wygląda. Ładnie będą zbierać kurz. Raz na rok się to przetrze, będzie git.
Co się wydarzyło? Ostatnio gaszę transmisję na Twitchu. Sprawdzam, ile płacili za rekla- ile płacą za reklamy. No płacą w ku... za reklamy na Twitchu. Będę z wami szczery.
Cały wczorajszy dzień z reklam ile dostałam? Nie wiem, możemy zobaczyć. sześćdziesiąt dolarów z reklam za wczoraj. Ale czekaj, tutaj sprawdzimy. W ostatnie trzydzieści dni mamy trzysta osiemdziesiąt z reklam, yy, czterysta dziesięć jeżeli liczyć Twitch Turbo, ale w ostatnim okresie było sześćdziesiąt siedem dolarów za całe trzydzieści dni, a teraz w jednego streama mam sześćdziesiąt dolarów. Tam, bo, bo to pokazuje z ostatnich trzydziestu dni, nie? Więc teraz jest, no to jest, to jest huge, to jest dużo. czterysta dolarów z reklam dawno nie było. A te reklamy można zobaczyć, bo to jest ten kolor taki lekko różowy, nie? Jak widzicie tutaj. Więc można dobrze zobaczyć, gdzie się zaczęły reklamy. E, tutaj od końcówki, od końcówki listopada się, się zaczynały i teraz są dopiero reklamy. Widzicie to? Że ten pasek, ten różowy tak rośnie co, co stream. Dziękuję bardzo, że oglądacie reklamy. Doceniam, że wspieracie mój kanał. Myślisz, że Twitch się ogarnął, czy to kwestia świątecznego boomu? Raczej świątecznego boomu. No ale właśnie to jest fajne, że, że przynajmniej jest jakaś alternatywa, wiesz, yy, bo może być tak, że ja wam mówię zawsze, że możecie oglądać za darmo i tak dalej, po to są sponsorzy streama, nie? Ale to też fajne, że mieć taki pasywny dochód z czegoś innego. A na Kiku jakie masz zarobki? Już sprawdzamy. Z listopada było sześćset dolarów. Natomiast na Kiku jest średnio chyba sto dwadzieścia sto pięćdziesiąt osób. Jak na to, że wiecie, że odpalam z tego streama jakby i tak, bo odpalam tego głównego streama, to k***a spoko, nie?
Mamy tysiąc sześćset widzów, więc jak widać reklamy nie przeszkadzają.
Wszystkim się po prostu podoba tak bardzo mój pokój, że teraz fajnie się tu siedzi na streamie i ja jestem szczęśliwa i wy jesteście szczęśliwi. Jeszcze projekt szafa, jeszcze teraz paczki świąteczne i schronisko i wszystkie rzeczy, jak to, bo to, jak teraz zrobiliśmy jedną rzecz, to mi się wydaje, że wszystko możemy zrobić. Wiecie co czuję? Taką moc, taką moc czuję, że mogę wszystko zrobić.
Dobra, to była pa-, pani wolontariuszka ze Szlachetnej Paczki, bo y, jest taki <laughs> kolejny tyci problem. Bo wiecie, Szlachetna Paczka ma weekend cudów troszeczkę wcześniej niż jest święta, żeby zdążyć na święta dostarczyć te paczki. I problem jest taki, że ten weekend cudów jest za tydzień. A wiecie, co jest też za tydzień? Ja za granicą. I wiecie, co też jest za tydzień? Ja na turnieju Lola. Więc dużo rzeczy naraz. Ale spoko, wyrobimy się. Muszę jeszcze tylko do tej drugiej pani zadzwonić o tą tonę węgla, żeby to zamówić. Bo tylko ta tona węgla została z rzeczy, które ciężko mi będzie kupić. A tak to mamy całą listę. I po to jedziemy jutro. Jutro będziemy kupować, pakować. Myślę, że jak pójdę do takiego dużego sklepu i poproszę, czy mają jakieś kartony z wypakowywania, to pewnie coś tam będą mieć na zapleczu, żeby... Jeszcze jest drugi problem. Jest drugi problem, bo ja wybrałam jedną, jedną rodzinę z, jakby z Mazowsza, no nie? Stąd. I punkt dostarczenia tego jest w Różanej. Jak ja sprawdziłam, to to z Warszawy jest półtorej godziny drogi. I pytałam, czy ja mogę to wysłać kurierem. Powiedzieli, że nie. Muszę przyjść osobiście. Albo Różan, no może być Różan. Jedziemy na wycieczkę I R L do Różana. No pojedziemy tam na wycieczkę I R L, problem jest inny. Problem jest taki, że trzeba to zawieźć sobota slash niedziela, ale mnie nie ma, więc pytałam, czy mogę to zawieźć w poniedziałek, bo w poniedziałek my będziemy wracać ze Słowacji. W poniedziałek ja zatrzymuję się w Krakowie, żeby odebrać mój dyplom i jadę dalej do Warszawy, więc będę miała trasę Słowacja, Kraków, Kraków, Warszawa, Warszawa, Różan, Różan, Warszawa. Ciekawe, czy by nie pomogli bardziej, jakby postanowili wysłać kasę na rzeczy plus dziesięć procent, żeby wolontariusze to kupili, bo takie strict wymagania co do czasu i miejsca są ciężkie do osiągnięcia. Ale ja w ogóle widziałam, Almetę, że ludzie na Szlachetnej Paczce, w sensie na TikToku komentują Szlachetną Paczkę, że w tym roku jest jakaś mega dziwna. I ja się trochę z tym zgadzam, że to nie jest na zasadzie pomóż najbardziej potrzebującym, tylko siema, nie mamy pieniędzy, żeby wyremontować sobie dom, wyremontujcie go za nas. Nawet jak my przeglądaliśmy te listy, które były na stronie, nie? To tam nie były listy potrzebuję jedzenia, potrzebuję butów na zimę, tylko kupcie mi pralkę, suszarkę, zmywarkę, airfryera i tak dalej, nie? Więc taka, nawet tą jedną rodzinę, co ja wzięłam, ja mówię, kurczę, mogę, uważam, że tona węgla to jest taka potrzeba, no, priorytetowa, no nie? Żeby zapewnić ciepło w domu. Więc mówię, mogę kupić tonę węgla, ale tu trzeba jeszcze zmywarkę. A mówię, nie chcę kupować komuś zmywarki, no. No i dlatego z tej jednej rodziny zrezygnowaliśmy, ale chyba że ktoś z was, ej, a może ktoś z was mieszka w tej róża, różanej, czy różanym, albo w okolicach tego. Bo mogłabym przywieźć do kogoś z was tą paczkę i wy byście tą zawieźli w weekend. Moje okolice, zapraszam. Kasztanku, a robisz coś w weekend za tydzień? Tak, niestety, okej. Może na I G bardziej, dużo więcej ludzi tam. Znaczy, tak, ale, ale i tak, wiesz co, na razie tak wstępnie podpytuję, bo czekam, co mi pani powie. Jak powie, że ja mogę to zawieźć w poniedziałek wieczorem, no to ja to zawiozę sama. Tylko jeżeli to musi być sobota, niedziela, no to tu jest problem. Będę musiała kogoś znaleźć, kto, kto mi to zawiezie. Telefon? O. Halo?
Koniec problemu. Pani powiedziała, że mogę przywieźć we wtorek nawet. Masz może jakieś sprawdzone domowe sposoby na leczenie przeziębienia? Tak. Robisz se taki napar. Bierzesz garnek, lejesz tam wrzątku, dajesz tam miętę, jakie masz herbaty w domu generalnie, rumianku możesz dać, wszystkie ziółka, jakie masz w domu. Znaczy nie takie ziółka, ziółka herbaciane, jakie masz. Bierzesz jakiś ręcznik na łeb, łeb nad garnek i ręcznik na to. I inhalujesz się. Będzie lepiej. Katar na pewno przechodzi. A jak nie mam ziół, to kup se w sklepie. Kasiu, lubisz się wyluzować przy ziółku? Batman, czy ty wiesz, że ja jestem po udarze? Ja jak wypiję jedno piwo, to mam jak dziesięć. Ja jakbym sobie zapaliła ziółko teraz na wychillowanie, ja bym już chyba na wieki wieków amen chillowała, wiesz? To nie takie hop siup. Wypiłaś ostatnio sześć drinków, nie pierdol. I miałam, ja byłam pijana dwa dni, Liber. No przeżyłam, ale ja mówię tylko, że działa na mnie dziesięciokrotnym, w sensie z dziesięciokrotnym efektem, więc nie dałabym rady chyba zapalić ziółka w takim stanie. Poza tym, no ja paliłam, nawet na streamie paliliśmy dawno, dawno temu. Słynna podróż do Amsterdamu była i, i paliliśmy. To wiecie, że na mnie takie rzeczy bardzo mocno działają i raczej, raczej, no nie, <laughs> nie mogłabym tak pochillować teraz po ziółku. No ale teraz jak ten, na, na receptę można dostać teraz zioło. Nie wiem, czy się z tym spotkaliście, ale dużo, dużo znajomych, którzy gdzieś tam kiedyś nawet palili, więcej bądź mniej, to teraz już mało kto, że nie ma dealerów zioła nawet już za bardzo. Albo ja już nie mam takich <laughs> znajomych, może tak. Ale że raczej większość, większość ludzi kupuje jak coś to zioło właśnie z apteki, Nexe ma jaranie na receptę. No i z tego, co ja słyszałam, to że dostaje jak ten, jak masz problemy ze snem, to że bardzo pomaga. Ej, Remo!
Co?
Jemy coś?
Co?
Nie wiem.
Co chcesz jeść? Ja szukam czegoś, nie mogę znaleźć.
A co szukasz?
O, co za papita? Bierzem nią.
To była twoja papita w nagrodę, jakbyś posprzątał rzeczy z podłogi. To nie wjeżdżasz w nią.
Eee, co dzisiaj?
No co? Pięknie tu jest, prawda?
Może jakiś maczek.
Maczek?
Dzisiaj sobie pozwolę chyba.
Jak ci się to podoba?
Nieźle, nieźle. Siema, jak wyglądam?
Możesz sobie siąść. Możesz być moim gościem, proszę. Mam gościa. Ma gdzie usiąść. Dobrze wyglądasz. To u ciebie.
Dobrze.
Dobrze? No to dobrze.
Daj mi telefon.
No zamów ze swojego.
Ja mam rozładowany prawie. No dawaj, jak już siadłem, daj.
Remek!
Jak zamawiamy z twojego, to możemy maka, jak z mojego, to zamawiamy sałatkę.
Mam P T S D do sałatek. I nie otwierasz swojego kalendarza adwentowego.
Bo się przyzwyczaiłem, że jest pusty. Coś mi wpierdolił cztery dni.
Haribo, ja ci przynosiłam te Haribo.
I czyli tam jest to samo wszędzie?
Nie, są różne. Cześć, mamiko! Jak ci się podoba mój pokój, mamiko?
No teraz na pewno nabrał walorów.
Bardzo ładny pokój, aż chciałoby się siedzieć tam. Zapraszam, jest krzesełko, zaraz będzie wolne.
Może coś innego?
A czemu nie chcesz maczka?
Bo jest niezdrowe.
No ale raz na jakiś czas można.
Sprawdź, czy tutaj coś masz. No sprawdź. Masz wrapy tam też.
Nie. Nie możesz mi powiedzieć, że zamawiamy maczka, żeby potem powiedzieć, że zamawiamy sałatkę.
Ale mak jest niezdrowy.
Ale sałatkę jadłam trzy dni i ja nie chcę już sałatek. Do końca roku nie chcę sałatek.
Jest burger drwala, ogniste papryczki. Wjeżdżam w to. Ogniste, w ostre będą.
Czemu ty tak krzyczysz?
Ja mam donośny głos. Ja mam głos studyjny. Dobra, kola z cukrem. Ach, chuj. Na coś trzeba umrzeć, nie?
Na cukier? Bardzo mi smakuje, widzowie. Wcześniej w Maku była taka opcja, że jest shake z kawą. Że bierzesz shake'a waniliowego i do tego jest shot kawy i to było pyszne, bardzo mi smakowało. Problem jest taki, że to jest tylko mleko z laktozą, w sensie shake jest z laktozą i mimo że było bardzo dobre, to później były bardzo kon- duże konsekwencje, więc przykro mi. Teraz już nie ma opcji shake'a z kolą, ale możesz sobie sam wziąć po prostu shake'a i bierzesz shota espresso i łączysz se jedno do drugiego, po prostu se wlewasz, więc jakby ktoś chciał, to to pyszne, polecam. Boże, zjem dwadzieścia nuggetsów, ale będę wpieprzać. Ej, czy wiecie, że nuggetsy mają trzy kształty tylko? Że one są w trzech kształtach? Wiecie o tym? Patrzcie, jest kółko, okrągły, to jest taki ludzik, duszek, taki coś i jest taki jajo takie. I są trzy, nie ma więcej. Nie znajdziesz nuggetsa o innym kształcie niż ten. Tu jest znowu duszek, tu ten bucik, znaczy duszek, bucik, duszek, bucik, tu jest jajo. I są tylko trzy. I każdy jest taki sam, są trzy. Ale mi się zawsze wydawało, że one są każdy inny, a to są trzy kształty tylko.
Jak są takie zawody, to tak naprawdę każdy, kto tutaj bierze udział, to każdy dokłada kupę hajsu. To są miliony w skali roku, żeby w ogóle móc jeździć w takich zawodach, a niewiele się wygrywa. Więc tutaj tak naprawdę wszyscy stawiają na jedną kartę, licząc na to, że trafią do F jeden. No i tam już jest wiadomo, no gruby pitos.
Czym się różni Formuła dwa od Formuły jeden? Czy to są takie ligi jak w piłce nożnej? Jest Ekstraklasa, pierwsza liga, druga liga, trzecia liga. Lepsze auta i lepszy poziom. Czyli na Formule dwa jeżdżą, jeżdżą wolniej, a na Formule jeden jeżdżą szybsze auta? Okej. No i Formuła jeden jest tą główną taką formułą, nie? Że to jest taka, taka, takie Champions League, takie top of the top. W niższych ligach nic nie zarabiasz. No to to mówili. W Formule dwa i Formule trzy samochody są prawie takie same dla wszystkich. W Formule jeden każdy team buduje sobie samochód od zera. Okej, czyli Formuła jeden buduje swój samochód od zera, tak od zera, że każdy może mieć swoje ustrojstwo? W sensie, i są jakieś, nie wiem, ograniczenia, co można zrobić? Tak to czemu jakiegoś jeta tam ktoś nie wrzuca? Są regulacje, okej. Formuła jeden to flex firm motoryzacyjnych. Czyli to jest trochę taki, takie pole do rywalizacji między tymi markami samochodów, które wypuszczają swoje jakieś najlepsze silniki i tak dalej. Oni się chcą tam bardziej pokazać trochę. I jest team, team B M W, team Audi, team Mercedes i, tak, i takie rzeczy, czy jakieś konkretne marki tylko tam startują? Audi w przyszłym sezonie będzie. Okej. Wiadomo, Kasia kupuje Audi, więc Audi musi być w Formule jeden, no. A wy powiecie, że to przypadek, k***a. Wiesz, że B M W dostało zakaz na Formułę jeden, bo mieli tak dobre bolidy, że wszystko wygrywali? No ale to bez sensu. To znaczy, że byli lepsi. Nie było tak? No to co kłamiecie? Nie słuchaj ich. Sam kierowałem. Tak było. Mhm.
Nie ma czegoś takiego jak Social Security w Chinach.
Czy to jest ściema?
To jest ściema, tego nie ma. Tam wprowadzano coś e, gdzieś e, pilotażowo, coś gdzieś jak, ale to nigdy nie weszło i nie ma czegoś takiego.
No co ty gadasz?
Shenzhen. Wierzę.
Czy cały Twitter tym nie żyje i nie używa tego jako argumentu, że jest coś takiego? Że o, zrobimy tak, to będzie jak w Chinach? Że będą cię mierzyć na każdym kroku i tak dalej? To dla mema, ale mi się wydaje, że oni w to wierzą. Każą mu mówić, że nie ma. A, myślisz, że to, że jest, tylko że on ma im po- nie powiedzieć, że jest. Okej, okej.
To jest fajnie, bo oni się z reguły cieszą na kamerę. To właśnie bardzo zależy od kraju, nie? Ale Chińczycy bardzo często reagują pozytywnie.
Ja miałam problem, żeby iść z telefonem przez Ikeę, kurwa, tak przy sobie, a chłop idzie po ulicy z wielką kurwa lustrzanką przed sobą i do niej mówi i on ma ją tak przed sobą na wysuniętej ręce. To wydaje mi się, że tego trzeba się po prostu nauczyć. Mnie to jest dobrze tutaj. Ja tu mogę być dziwna, mogę być głupia, mogę być głośna, nikomu tu nie przeszkadzam. Jestem se tutaj, tu se jestem. A jak jestem tam, Jeszcze, jeszcze jutro nas to czeka. Jedziemy na zakupy. Ty tam atak paniki miałaś co pięć minut, prawie płakałaś, ale jakoś po jedzeniu humorek wrócił. No bo najgorszy punkt to było stanie w tej kolejce. Bo w tej kolejce stałam ja i trzydzieści centymetrów od siebie miałam głowę drugiego człowieka, który stał w kolejce na wprost. W sensie, bo ta kolejka tak zakręcała, nie? Tak było tam, tam i tam. Więc ja idąc do tej kolejki miałam za sobą ludzi, przed sobą ludzi, jeszcze obok człowieka, który patrzył, tak byliśmy sobie na wyciągnięcie ręki.
Staram się teraz po prostu mieć w głowie jakieś takie poczucie, kurde, żeby mnie nie przytłoczyło jakaś takie poczucie wdzięczności, bo w ogóle tak po ludzku, to też nie jest tak łatwo czytać o sobie tak miłe rzeczy, tak dobre rzeczy.
Ale to, to też Wam kiedyś mówiłam, że jak dostajesz bardzo dużo miłych komentarzy, to trzeba je ignorować, nie dopuszczać ich do siebie tak bardzo. Tak samo jak negatywnych komentarzy nie można dopuszczać za bardzo do siebie. Że trochę takiego stoicyzmu trzeba w internecie, bo jak dostaniesz za dużo miłych komentarzy, to obrośniesz w piórka egotop i, i będzie ci się wydawało, że jesteś tu, a jesteś kurwa tu. Negatywne tak samo, bardzo łatwo mogą cię przy, przytłoczyć, więc trzeba bardzo z dystansem podchodzić niestety do tych wszystkich wiadomości. Ale to, że mam pokój ładny, to fakt, a nie opinia, więc z tym się zgadzam.
Chcę to kontynuować, chcę być w tym coraz mocniejszy i chcę wam oddać to, co dajecie mi. Nie tylko robieniem filmów, ale mam też jakieś kilka pomysłów, ale nie ma co obiecywać, jak się nie, nic nie robi na razie.
Czasami dobrze jest coś obiecać. Ja na przykład dzięki temu, że obiecałam Wam, że w grudniu zrobimy duże rzeczy, to je robię. <laughs> Wiem, że to może dziwnie zabrzmieć, ale przez ten rok bardzo mało Motywacji czułam do czegokolwiek. Bardzo dużo rzeczy mnie frustrowało, nie wychodziło. Bałam się czegoś takiego, że jak zabiorę się za kolejną rzecz i mi nie wyjdzie, czyli nie wiem, jakbym kupiła te szafki, zmontowała je, stanęła w tym pokoju i bym stwierdziła, że mi się nie podoba, to ja już bym nie odpaliła streama do końca roku. Bo to była kolejna rzecz, którą się wzięłam i nie wyszła. Ale przez to, że to tak dobrze wygląda i mi się to podoba i jestem taka zadowolona, to czuję, że to jest taka pierwsza rzecz od dawna, która mi tak super wyszła i się tak bardzo cieszę z tego powodu. I to mi daje taką motywację do tego, żeby robić coś dalej i kolejne.
Kasia Dance.
Jestem taka, jo, jakbyś dwadzieścia kilo mi tak z pleców ściągnął. Ja nie chciałam, nie chciałam robić jakichś takich przemeblowań ani czegoś, bo się bałam, że gówno wyjdzie, że zrobię coś i mi się to nie spodoba, albo wam się to nie spodoba. I że to będzie takie, wiecie, taka kolejna nieudana rzecz po prostu. Bałam się kolejnej porażki. A ty nie przesadzasz trochę, co niby ci tak nie wyszło, to że ludzie cię je, to nie znaczy, że robisz wszystko źle zaraz, zwłaszcza, że nie masz wpływu na ludzi. Te sprawy takie streamowe to była tylko taka, powiedziałabym, wisienka na torcie. Te takie jakieś dramy na streamie, cała ta atmosfera, to, to też był efekt, albo raczej to było raczej konsekwencją innych moich niepowodzeń, bo dużo innych rzeczy mi nie wychodziło, wiesz? W każdym razie jest pierwsza rzecz, która mi wyszła.